Motylem byłam, ale przytyłam. O! O! Cześć, kochani. <laughs> No cóż, chciałam kilka słów tylko powiedzieć, jakie rytuały w jakie dni wykonujemy. Więc poniedziałek, dzień księżyca, rytuał zmian. Wtorek, dzień Marsa, rytuał usuwania tłuszczu, przepraszam, konfliktów. Środa, dzień Merkurego, rytuał pracy, finansów. Czwartek, dzień Jowisza, rytuał egzaminów. Piątek, najfajniejszy rytuał, rytuał Wenus, rytuał miłości, piękności. No właśnie, piękności. Sobota, dzień Saturna, rytuał usuwania negatywnych tłuszczów, o, przepraszam, energii. No i niedziela. Dzień Słońca, można dupy poopalać, przepraszam, rytuał dobrobytu i zdrowia i wszelkich diet. <laughs>